Halo, halo. Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku z serii Próbuję grać, czyli w serii, w której nagrywam różne podklasy, które gracze wymyślili, a czasem na które ja sam wpadnę. I dzisiaj będę grał tak zwanym TROLLDIEREM, czyli no po prostu no takim żołnierzem, który zamiast atakować rakietą, atakuje głównie za pomocą no jakby no rakietowych skoków, czyli tym loadoutem głównym, którego będziemy używać, będzie rakietowy skoczek, miażdżyciele oraz patelnia. Natomiast pozwolę sobie może co jakiś czas zmienić sobie na wyrzutnię wolności rakietowego skoczka, a miażdżyciele na kanonierki. Żeby było no podobnie, należy, żeby była jakaś różnorodność. A mapą, jaką będziemy ogrywać, mam nadzieję, że tylko mi znajdzie jakąś fajną, będzie High Tower. I dzisiaj chyba tak jak w ostatnim odcinku z Demomanem, w sensie nie z Demomanem, tylko no tak, no z Demomanem, takim demopanem bardziej bym powiedział, no muszę jakby zrobić jakieś takie fajne rzeczy, żeby fajnie wyszło. Dobra, let's go. Widzę, że mecz już trwa. Dobra, muszę na... Kurde. Dobra, tylko muszę pamiętać, że tu nie ma krytów. I nie ma tej zwiększonej... Dobra, dobra. Dobra, Kurde, no. Muszę nauczyć się korzystać z tej broni. Wiem, że pewnie powiecie, że nie umiem grać. W sumie przyznam wam trochę racji. No ale zobaczymy, może coś z tego ciekawego wyjdzie. No jeżeli jak nie będzie mi szło, to będę próbował grać wyrzutnią wolności tymi kanonierkami, bo też tym da się dać w podobny sposób. Dobra, kogoś zabiłem. W sensie asystę miałem. A, dobra, tego nie zauważyłem. Kurde, jak oni to umieją robić? Dobra. Kurde, no nie, coś mi nie idzie. Dobra, ile mam zgonów? 2. Mam jedną asystę. Dobra, to najwyżej jak nie zdobędę żadnej asysty albo nikogo nie zabiję, to zmieniam loadout na inny. Jeszcze 3 zgony. Żeby nie było, nie będę starał się specjalnie mówić, tylko po prostu no mówię. Żebyście też się nie nudzili. Nie mieli tylko kompilacji moich śmierci. Niekompetencji. Dobra. Kurde, no działko mi odebrało.
No kurde, no nie. Nie, to tak. Dobra. No kurde. Dobra. Ech. No. No akurat teraz nie mam. Sio, uciekaj, nie! Ach. Dobra, jeszcze jeden zgon i zmieniam, bo tu ja się nie zamierzam tutaj, kurde, męczyć po nic. Kurde. Jest, dobra, przynajmniej kogoś z patelni. Dobra, niedobrze. Dobra, nie zginąłem, ale... Dobra, ale przynajmniej kogoś zabiłem z patelni jej. Dobra, jak już kogoś zabiłem, to przynajmniej... Kurde. Gdzie on jest? Dobra, tam był. Ty, dobra, może uda mi się przepchać ten wózek. Dobra, zobaczmy. 2 zabójstwa, 1 asysta, 5 zgonów. Dobra, ja zmienię na chwilę loadout, a tylko tak na chwilę, bo chcę wam pokazać trochę inną jego wersję. Jakby na zasadę dalej te same, tylko po prostu bazukę, którą mam, może przynajmniej teraz kogoś zabić. O, o to mi chodziło. Dobra, go back, go back, go back, go back. Uj, jestem w dość niebezpiecznym miejscu. Ale widzicie, te kanonierki nas sprawiają, że dosłownie kilka punktów zdrowia mi odejmuje tylko jak strzelę sobie rakietnicą, więc moim zdaniem to jest do tego loadout idealny. Dobra, zostałem wysadzony. W ogóle chyba zmieniłbym sobie na ogrodnika z army, bo one chyba tak te dwie bronie się łączą. Dobra, może po prostu zróbmy, że muszę zdobyć 5 zabójstw, 5 asyst, żebym przynajmniej coś miał, żeby nie było, że odcinek jest za nudny.
Jezus Maria! Dobra, teraz nie. O kurde, miałem go. Dobra, wpadłem w nieciekawe miejsce. Ty, w sumie mogę sobie zmienić w ogóle ten loadout co śmierć, to było nawet ciekawe. Dobra, to może mogę robić, że po prostu co śmierć zmieniam loadout teraz, żeby było... No czemu nie mogę tam doskoczyć, kurde? No jeszcze szpieg mnie zabił. Dobra, zmiana. O nie, on ma kryty, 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 on ma kryty. Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Dobra, nie, czekajcie, bo to kurde się zmieni w jakąś rzeź, a nie chcę kurde siedzieć 10 godzin, więc po prostu staram się, że kogokolwiek zabiję z tego wyskoku, to wtedy kończymy. Albo może jeszcze jakiś trik zrobię, nie wiem. No nie oszczędzili chyba nikogo. Nie, no trudno, słuchaj, no nie wyszło gra moim soldem, no ale przynajmniej mam nadzieję, że chociaż dobrze się bawiliście, także no widzimy się w następnym odcinku, no to cześć.